Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku raka we Waszym czytaniu na kwiecień. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I warto, tak jak zawsze, sprawdzić nie tylko swój znak, słuchajcie, mm, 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 słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent, tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. I co tutaj mam dla Was? Energia ogólna wskazuje na to, że być może pewne plany, które już sobie raczek poukładał w głowie, będą musiały ulec zmianie, tak? I, i plany będą wymagały zrewidowania w związku z jakimiś okolicznościami, których po prostu nie byliście, nie będziecie w stanie przewidzieć, tak? Ale ta karta to czasami ostrzeżenie. Ostrzeżenie przed osobami fałszywymi, przed osobami, które gdzieś um, nie do końca, że tak powiem, są wobec Was fair, które tutaj coś próbują ugrać za Waszymi ple- plecami. No zobaczymy, na razie nie chcę za wiele na ten temat mówić. Zobaczymy, co nam, jaka historia nam się tutaj pokaże, drogie raczki. Niemniej jednak to, co najlepszego jest do osiągnięcia, karta wskazuje na czas spokoju, czas regeneracji i czas, gdzie raczek może uzmysłowić sobie, mimo tego, co się dzieje, niezależnie od tego właśnie, jakie wydarzenia będą miały miejsce i nawet jeżeli trzeba będzie zmierzyć się z jakimiś trudnościami, to raczek może sobie tutaj uświadomić, że jest we właściwym miejscu. Tu, gdzie jest, tak? To jest moje miejsce, to jest mój dom. Tu czuję się bezpiecznie. Być może uświadomicie sobie, że to poczucie bezpieczeństwa, tak, że nie musicie tego szukać na zewnątrz, a w końcu odnajdziecie to w sobie. Ta karta często kojarzy mi się z energią bratnich dusz, ale mówię, zobaczymy, jaka historia nam się pokaże. A może ktoś tutaj będzie pracował z domu, o czym marzy. <laughs> Kto wie.
Tak, możliwe jak najbardziej. Możliwe nowe współprace, ym, które będziecie być może rozpoczynać. Ym, ale również nowe projekty. Więc może chodzić o własną działalność. Fajna energia, w którą, z którą rozpoczynacie właśnie miesiąc kwiecień, energia wskazująca na obfitość, na dobrobyt, tak? Tak jakby, no mówię, tutaj energii do działania nie powinno Wam zabraknąć w kwietniu i poczujecie ten przypływ, tak? Ten przypływ, tą taką chęć, żeby coś wy-, wykreować, żeby coś stworzyć, żeby działać zgodnie z tym, co czujecie całą, całym sobą. Jakiś byk albo lew może odchodzić do przeszłości, ale tu też ja widzę, że to może być czas, gdzie raczek wychodzi poza pewne schematy, poza pewne ramy, tak? Mm. Przestajecie się sztywno czegoś trzymać, ustalonych wcześniej zasad, czy też nawet swoich wartości, że tutaj um, możecie dokonać właśnie zrewidowania, tak? I w tym kontekście mm, tu mogą ulec zmianie chociażby Wasze priorytety. W związku z tym coś, co Wam nie służyło, odchodzi do przeszłości. Wy już nie chcecie, mm, że tak powiem, działać tak, jak ktoś Wam narzuca, czy działać w ten sposób, bo e, są wobec Was pewne oczekiwania, które Wy powinniście spełnić. Nie. Tutaj raczek chce świecić własnym blaskiem. Tutaj raczek chce robić rzeczy po swojemu, w zgodzie ze sobą, ze swoim sercem, w zgodzie ze swoimi instynktami, nawet jeżeli to nie będzie podobało się innym, nawet jeżeli tutaj mm, będzie to budziło pewien sprzeciw. Trudno.
No, ale w kwestiach uczuć i relacji tu się może coś dziać. Bardzo dobry miesiąc, jeżeli chodzi o Wasze sprawy zawodowe, o Wasze sprawy finansowe. Tutaj tak jeszcze raz powtórzę, mogą pojawić się um, nowe możliwości na Waszej drodze, jakieś dotyczące współprac, projektów, inwestycji. Um, ale to oczywiście będzie zależało również od Waszej sytuacji, znaczy to już będzie kwestia indywidualna, o, że tak powiem. Um, To może być czas, gdzie jakiemuś raczkowi zostanie zaproponowane lepsze stanowisko, czas premii, podwyżek, właśnie awansów, ale też czas, gdzie będziecie po prostu, dojdą Wam pewne obowiązki, tak? Dojdzie większa odpowiedzialność za to, co robicie. I okej, tak? Wy jesteście gotowi na to. Mam wrażenie, że tutaj um, jesteście gotowi. Oczywiście mówię, te zmiany zawodowe mogą spowodować, że e, trzeba będzie dokonać chociażby pewnych zmian e, w swoim życiu osobistym, tak? Zmienić pewne plany, bo na przykład nie spodziewaliście się takiego obrotu sytuacji, tak? Mm, ale za tym wszystkim idzie energia obfitości, dostatku, tak? Energia większej nieza- nie, niezależności i większej stabilizacji, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Także jeżeli ostatnimi czasy ciężko nad czymś pracowaliście albo po prostu wkładaliście dużo serca w to, co robicie, to tutaj będziecie zbierać owoce swojej wcześniejszej pracy. No a w, w relacjach, tak jak powiedziałam, no tu jakiś galimatias, robi się ciekawie. Mm. Może być tak dla niektórych, słuchajcie, że powróci do Was ktoś z przeszłości. Tak jakby właśnie tu ktoś może robić jakieś podchody w kierunku raczka. Być może odezwie się były partner, była partnerka albo osoba, z którą byliście w jakiś sposób emocjonalnie związani, tak? Ale no właśnie, tutaj raczek będzie musiał dokonać wyboru. Niewykluczone, że w to wszystko wplątanych jest trochę więcej osób, tak? Czyli być może mówię do kogoś, kto już się z kimś spotyka, tak? Albo ktoś jest, ktoś nowy pojawi, czy też pojawił się na horyzoncie i nagle w tym samym czasie powraca ktoś z przeszłości.
I raczej w takiej energii konsternacji. Gdzie ja teraz mam się skupić, tak? Czemu powracasz mi tutaj do mojego życia, kiedy ja już e, zaczęłam otwierać się na coś nowego? Co mam zrobić? No, e, może być problem, <laughs> może być problem z podjęciem decyzji. Hmm. No mówię, być może jakiś byk, lew, a ktoś z tych znaków będzie odchodził do przeszłości. Tutaj też trochę bliźnięta się zaznaczyły. Eee... Na pewno, jeżeli miałyście do czynienia z kimś, kto pojawiał się i znikał, tak? I gdzieś e, faktycznie przez długi czas jakaś taka sytuacja nie dawała Wam wytchnienia i powodowała, że sami siebie ograniczaliście, to to odchodzi do przeszłości. Tutaj podejmujecie takie decyzje, że, no mówię, stawiacie bardziej na siebie, na to, żeby być może otworzyć się, czy też stworzyć relacje, gdzie będziecie doświadczać równowagi, harmonii, tak? I okej, ktoś może powrócić, ale niewykluczone, że wówczas taką osobę odprawicie z kwitkiem. Mówię, to już jest kwestia, kurczę, indywidualna, ciężko mi tutaj, no nie da rady jednego scenariusza Wam tu przedstawić. Może być to też czas, gdzie będziecie, bo Wy jesteście pokazani w takiej energii bardzo magnetycznej, tak? Więc możecie przyciągać różne osoby w kwietniu do swojego życia i być może właśnie pojawi się ktoś na horyzoncie albo tych osób będzie więcej. Dlatego to jest czas, gdzie Wy mm, odzyskujecie kontrolę nad swoim życiem, dlatego że odzyskujecie kontrolę nad swoimi emocjami. One już nie będą Wami rządzić, tak? Wychodzicie z pewnych schematów, z pewnych programów. To, co Wam wcześniej nie służyło, zostaje odcięte. Te różnego rodzaju nieprawdziwe, kłamliwe przekonania. I tutaj y, może pozwolicie sobie właśnie na to, żeby otworzyć się emocjonalnie na coś nowego. Pewna osoba z przeszłości może chcieć z Wami porozmawiać, coś wyjaśnić. I to może wzbudzić w Was taki konflikt wewnętrzny, no ale karty tu sugerują, żeby nie podejmować pochopnie żadnych decyzji w, w kontekście takim emocjonalnym, tak? Żeby nie działać pod wpływem uczuć, emocji, mm, tylko dać sobie chwilę na ochłonięcie i takie, wiecie, zdroworozsądkowe spojrzenie.
Więc jeszcze raz powtórzę, jeżeli miałyście, mieliście do czynienia z jakimiś wracaczami, kimś, kto... No pamiętajcie, jaka ta osoba kiedyś była. Ja nie mówię, że ludzie się nie zmieniają, bo tak nie jest, tak? Ale yy, potrzeba świadomości, tak? Dużej świadomości, żeby dokonać w swoim życiu zmian na takim głębokim poziomie, więc po prostu zwracajcie na to uwagę. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Dlatego powiedziałam, nie kierujcie się swoimi emocjami, tak? Um, tylko tu wsłuchajcie się w swój wewnętrzny głos. Pod spodem jeszcze karta, która mówi mi oczy szeroko otwarte, tak? Bo twoja ta osoba, czy też bratnia dusza, albo osoba, którą uważasz za bratnią duszę, może różnić się od tego, co ty sobie wyobrażasz, tak? Mhm. Jeżeli chodzi o osoby w relacji, ale to już, słuchajcie, jeżeli wy jesteście w relacji i faktycznie tutaj pewne kwestie um, są na ostrzu noża, może być tak, że, że dojdzie do takiego zakończenia, tak? Że tu ktoś podejmie decyzję, tak? I mówię, jakieś relacje, stałe relacje mogą odchodzić do przeszłości. Że powiecie, stop, nie godzę się już na, na to czy na tamto. Tu chcąc właśnie odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Mówię tutaj też takie relacje trójkowe, może ktoś jeszcze pojawił się w waszym życiu. Więc raczek, ogólnie rzecz ujmując, będzie podejmował decyzję, kierując się mm, tym, co mu serce podpowiada, co mu intuicja podpowiada, ale przede wszystkim swoim dobrem, tak? No tu pojawia się ktoś, yy, że tak powiem, w kwietniu może zawitać, ale to też może być energia waszego partnera czy partnerki. Tak jakby pojawia się energia kogoś emocjonalnie zaangażowanego, kogoś, kto, kto jest wrażliwy, kto, jakby to powiedzieć, to być może chce czegoś więcej.
Chce również pewnej naprawy, więc może być tak, że i jeżeli ostatnimi czasy przechodziłyście przez trudny czas w swojej relacji, albo było tak, że mm, jakby to powiedzieć, powiewało chłodem, to również po różnego rodzaju rozmowach, tak, ta sytuacja może się poprawić. Ktoś może zdecydować się na, na taką pracę nad sobą, więc mm, no mówię, wszystko zależy od tego, w jakiej Wy jesteście aktualnie sytuacji. Także tyle, drogie raczki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.